Witam Was na czytaniu pod tytułem Myśli, uczucia i zamierzenia Twojej osoby. Do wyboru malachit, kwarc różowy i kryształ górski. I zaczniemy od zielonego kamyka. Tak. <clears throat> Często spotykacie się z tą osobą. Osoba ta może czekać na ciebie przy wejściu albo odwozić cię do miejsca pracy. Może to być twój stały partner, mogą was łączyć dzieci, albo jest to relacja dopiero rozwijająca się. Mogliście razem wędrować po bardzo wysokich schodach. Osoba ma do ciebie uczucia, sympatię w rycerzu kielichów. Często wychodzi do ciebie z jakimiś propozycjami albo poradami, które mają polepszyć twoje życie. Osoba ta widzi cię jako człowieka chętnego do współpracy, osobę, która często podróżuje, która szuka jakiejś nowej drogi, która dałaby spełnienie. Widzi cię jako osobę kontaktową, która współpracuje z jakąś instytucją religijną albo duchową. Ewentualnie to jest współpraca handlowa. Tak, jeśli chodzi o uczucia, to dziesiątka kielichów, czyli albo tworzycie rodzinę i jest pełnia i to, czego ta osoba oczekiwała od tej relacji, chociaż są jakieś niedopowiedzenia, możecie czekać na jakieś wspólne dokumenty. Jeśli to jest rozwijająca się relacja, to osoba ta ma pozytywne emocje, widzi cię jako osobę stałą w uczuciach, która potrafi dać ciepło.
Tak. Czuję przywiązanie. Myślę, że można tu mówić o miłości, ale proszę pamiętać, że to czytanie ogólne. Jeśli chodzi o zamierzenia, to... Albo jeszcze wyniku. <clears throat> Tak, jeśli chodzi o zamierzenia, to pasi buław wypada, czyli będzie komunikacja, będzie działanie, zainteresowanie w Twoją stronę. Możecie rozwiązywać jakąś sprawę związaną z dzieckiem, z zainteresowaniem dziecka. A jeśli jest to relacja w początkowej fazie, to będzie częsta komunikacja. Może być jakieś zaproszenie do wyjazdu w jakieś miejsce związane z dzieciństwem tej osoby, albo gdzieś, gdzie często sama jeździ. I tak, jeśli chodzi o wynik, w przetasowaniu się pojawiła karta Słońce, ale zobaczmy, wisielec. Możecie w najbliższym czasie rozwiązywać wspólnie jakieś problemy finansowe albo problemy z nauką. Jeśli coś konkretnego chcieliście osiągnąć w tej relacji, to może zostać zawieszone lub odłożone w czasie ze względu na informacje, które nie mogą teraz wyjść na jaw. Albo jakieś informacje są ukryte, ale nie byłoby prawidłowym, by je odkrywać. Sytuacja między wami może się przez długi czas nie zmieniać, ale będzie to szło w pozytywnym nurcie. Możecie się spotkać w jakiejś instytucji, albo często się spotykać w jakiejś instytucji duchowej albo naukowej.
Osoba ta może rozwiązywać jakiś konflikt wewnętrzny, albo może być ta osoba zaangażowana w jakieś sprawy rodzinne, które są bardzo absorbujące. I po czasie pewnych <clears throat> zawirowań jest bardzo prawdopodobne, że wejdzie z większym zaangażowaniem. Ale brak tu pewnych informacji na ten moment. Tak, dobrze. Myślę, że na tym zakończymy. Dziękuję za malachit i przejdziemy do kwarcu różowego. Tak. Wasza relacja to jakaś utracona szansa. Może się wiązać z rozczarowaniem albo z wymaganiami, które nie mogły zostać spełnione. Mógł zostać przekazany jakiś prezent, który został źle odebrany, albo prezent nie został przyjęty. Może to być relacja, gdzie jedna ze stron wyjechała. Mogła być jakaś sytuacja w deszczu albo w złej pogodzie. Osoba ta ceni cię bardzo wysoko. Uważa cię za osobę, która daje ciepło, potrafi zajmować się domem i dziećmi i robi to w bardzo piękny sposób, roztaczając wokół siebie odpowiednią atmosferę. Widzi cię jako osobę opiekuńczą, która jest dobra dla swoich dzieci, która potrafi dać innym opiekę i wsparcie.
Jeśli to jest twój były partner, to tak może być, a jeśli to jest osoba, z którą nie było relacji, to w jakiś sposób ta osoba może cię idealizować. Co jeśli chodzi o uczucia? Między wami zakończył się jakiś cykl, gdzie żadne z was nie uzyskało wygranej. Nie uzyskało tego, co chciało. Mogła się zakończyć jakaś okazja albo szansa między wami i jest tutaj dużo żalu i jakieś straty moralne. Osoba ta może być zainteresowana tobą, może przerzucać swoją uwagę na jakieś zainteresowanie albo nową pracę, albo nowy projekt. Tak, jeśli chodzi o wynik na najbliższy czas, to ta osoba radzi sobie z jakąś stratą. Może nie tylko ze stratą emocjonalną, ale także finansową. Osoba ta może szukać rozwiązania, czasami może wspominać wasze wspólne chwile, ale wątpię, by nawiązała kontakt albo by doszło między wami do czegoś. Być może w dalszej perspektywie dojdzie między wami do jakiejś rozmowy uwalniającej, ale teraz może nie być na to czas. Tak, dobrze. Dziękuję za ten wybór i przejdziemy do kryształu górskiego.
Możecie dopiero się poznawać, może was łączyć nauka albo jakiś przedmiot, który jest cały czas oddawany z rąk do rąk. Mogliście z tą osobą rozmawiać o gospodarstwie, o jakimś ziołolecznictwie albo o czymś, co związane jest z ziemią. Może to być osoba charyzmatyczna, która jest pewna swojego, która potrafi bronić swojego zdania i na tym tle dochodzi między wami do konfliktów. Wasza relacja może być przerywana przez częste wyjazdy tej osoby. Jedna ze stron może mieć nieuregulowane sprawy z przeszłego związku, związane z dziećmi. Osoba ta widzi cię jako kobietę aktywną, pewną siebie, pełną inicjatywy, rodzinną, przyjacielską i jednocześnie wybuchową lub nieprzewidywalną. Możesz często pływać albo uprawiać jakiś sport wodny. Ta osoba mogła sobie, jeśli chodzi o uczucia, to Nawet jeśli są między wami jakieś uczucia, to ta osoba chce je ograniczyć, ograniczyć ich wpływ na swoje życie. Zwłaszcza jeśli łączy was praca albo jakieś stanowisko. Osoba ta mogła sobie jakiś cel postawić, który jest obecnie priorytetem i uczucia schodzą na drugi plan. Jeśli łączy was po prostu współpraca biznesowa, to ta osoba może myśleć o długofalowej współpracy, ale za jakiś czas i nie chce o tym mówić albo podejmować jakiejś ostatecznej decyzji, bo teraz będzie to zbyt trudne albo nie jest sprzyjający czas. Jeśli chodzi o zamierzenia, to może wyjść coś nagle. Osoba ta może nie planować żadnych działań w twoją stronę i raczej wygląda, jakby była na to zamknięta, ale może coś wyniknąć z jakiejś sytuacji, która będzie nagła. Osoba ta może wyjść z jakąś propozycją albo z rozmową, z jakimiś przejawami sympatii. Jakieś nagłe wydarzenie może być transformujące w waszej relacji. I to będzie dosyć znacząca zmiana. Jaki wynik? Wynik będzie taki, jaki sobie zażyczycie. Każdy z was będzie broniło swojego zdania i swoich racji, ale możecie się spotkać w połowie drogi, jeśli będziecie się traktować W taki sposób, w jaki sami byście chcieli być potraktowani, lub porówno, albo w sposób sprawiedliwy. Coś w tym stylu. Tak. Dobrze, dziękuję za to, że byliście na czytaniu. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do kolejnego czytania.